Oddział leczniczo-opiekuńczy w Szpitalu Miejskim w Morągu już działa. Jest to miejsce, gdzie osoby w wieku podeszłym mogą w godnych warunkach wracać do zdrowia przy pomocy dostępnych im sprzętom rehabilitacyjnym oraz wyszkolonej kadrze. Zakład leczniczo-opiekuńczy to nie hospicjum, lecz oddział, który ma za zadanie pomóc chorym w powrocie do samodzielnego życia.
Ten oddział wymaga naprawdę fachowej kadry zarówno medycznej i są dosyć wysokie stawiane wymagania przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Zatrudniamy i rehabilitantów, logopedę, terapeutę zajęciowego, psychologa. Ponadto oczywiście fachową kadrę pielęgniarską, też pomocniczą są również i opiekunki medyczne zatrudnione. No i oczywiście oddział ten nie mógłby funkcjonować bez lekarzy, ponieważ to oni w pierwszym momencie kwalifikują pacjentów do oddziału.
Na dzień dzisiejszy w oddziale przebywa kilkunastu pacjentów, którym zapewnia się dogodne warunki pobytu. Wszystko w trosce o to, by czuli się tu bezpiecznie.
Pracuje się dobrze, zobaczymy, no trzeba wszystko zgrać, wszystko jest nowe, tak samo personel, tak samo pacjenci, tak samo oddział. Kwestia czasu, dogrania się, dopracowania. No warunki są, powiedziałabym, że bardzo dobre. Co mogę dodać? No to, co potrzebne do pielęgnacji, opieki, do pielęgnacji nad pacjentami, wszystko mamy na razie zapewnione.
Wyremontowany od podstaw oddział jest wyposażony w nowoczesny sprzęt. Dzięki niemu personel może w sposób komfortowy wykonywać swoje codzienne obowiązki.
Są duże łazienki, w których możemy wykąpać pacjentów. Mamy wanny, które są przewoźne. Jest sala rehabilitacyjna, w której pacjenci właśnie ćwiczą, bo po prostu trzeba ich usprawniać, żeby mogli wrócić do jakiegoś funkcjonowania w domu czy w rodzinie.
Chorzy przebywający na oddziale mają dobrą opinię, zarówno o warunkach, w jakich przebywają, jak i opiece, która jest nad nimi sprawowana.
Już mi troszkę lepiej jest, ale to już w tym wieku to już, już nie ma co korzystać. I także słuchają na każdym kroku.
Bardzo się dobrze czuję, bardzo dobre siostry są i lekarze, bardzo dobrą opiekę mam.
Trafiłam na dobre oddziały. Jak słyszę i widzę sama, że są bardzo miłe i bardzo umią podchodzić do chorego. I bardzo jestem zadowolona z tego, że tu jestem.
Oddział leczniczo-opiekuńczy to miejsce, gdzie w dobrej atmosferze chory może przejść rehabilitację i powrócić do zdrowia. Warto wspomnieć, że to miejsce będzie służyło nie tylko mieszkańcom naszej gminy, lecz również gmin ościennych.
Elbląg otrzymał nagrodę Przyjaznego Brzegu za żeglarską bramę na Zalew Wiślany, Kanał Elbląski i Pojezierze Iławsko-Ostródzkie, a dokładniej za to wszystko, co na wodzie i na brzegu się dzieje. Za inwestycje w promocję, ale i w infrastrukturę. Przykładem może być oddana do użytku w czerwcu ubiegłego roku przystań Jacht Klubu Elbląg. Modernizacja mariny kosztowała dziewięć milionów złotych. Może tu zacumować osiemdziesiąt jachtów, powstały pływające pomosty, jest podłączenie do prądu i doskonałe warunki sanitarne. Taki standard przyciąga miłośników turystyki wodnej. Tak o tym nowym miejscu mówili w ubiegłym roku żeglarze z Polski i Rosji.
Port super, bardzo podoba nam. Jest prąd, prysznic, sanitariat, woda. I co ważne, to jest port tranzytowy, w którym będą jak polskie, tak i rosyjskie jachty na drodze od Ilawy i do Gdańska.
Ja myślę, że to turyści zawsze przez Elbląg przepływali. No będą, będą mieli w tej chwili takie dobre miejsce, gdzie będą mogli się zatrzymać. Tu jest hotelik, tu są sanitariaty, woda, prąd. I myślę, że będą chcieli spędzić trochę czasu w Elblągu, nie tylko przepływając przez Elbląg, tak oglądając z wody. Także jest to jeszcze jeden z punktów, których, którym właśnie Elbląg przyciągnie trochę wodniaków.
Podobne przystanie w ramach programu Pętla Żuławska powstały w Braniewie, Tolkmicku i Nowej Pasłęce. Cały region ma więc szansę bardzo mocno wejść w nowy sezon żeglarski i właśnie za to między innymi jest też nagroda, którą nasze miasto otrzymało.
Nagroda Przyjaznego Brzegu jest to chyba najbardziej prestiżowa nagroda dla animatorów, organizatorów życia żeglarskiego w Polsce. I rzeczywiście Elbląg na tej mapie ośrodków walczących o turystykę wodną jest bardzo silnie notowany. Główne te nasze sprawy dotyczą aktywizacji Zalewu Wiślanego, współpracy z Rosjanami, ale także Elbląg jest takim punktem węzłowym, który łączy ze sobą obszary morskie, drogi wodne z obszarami Kanału Elbląskiego i wielkich jezior mazurskich i jezior Pojezierza Iławsko-Ostródzkiego. I te, te nasze działania zostały dostrzeżone, i te działania infrastrukturalne, i te działania organizatorskie.
Dwa lata temu to właśnie Jerzy Wcisła otrzymał indywidualną nagrodę Przyjaznego Brzegu za lata pracy czyniące Zalew Wiślany i Kanał Elbląski przyjaznymi. W temacie żeglugi czuje się jak ryba w wodzie i dalej planuje zagłębiać się w temat.
Dalej będzie bardzo intensywnie. Już dwunastego marca jadę do Kaliningradu, by rozmawiać z Rosjanami o współpracy. Chcemy tę regatę o Puchar Trzech Marszałków rozwijać, nadawać im nową rangę i o tym będziemy rozmawiali. To mają być już regaty, w które będzie nie, nie tylko zaangażowane Pomorze, Warmia i Mazury i obwód kaliningradzki, ale także Podlasie, województwo mazowieckie i województwo kujawsko-pomorskie.
I myślę, że też dokona-, dokonaliśmy, i to z inicjatywy właśnie tego naszego elbląskiego środowiska, rzeczy w Polsce niespotykanej. Domówiliśmy się z czterema województwami: zachodniopomorskie, pomorskie, warmińsko-mazurskie i tym czwartym województwem jest znowu obwód kaliningradzki, by koordynować kalendarze żeglarskie, by wprowadzić taką klasyfikację Puchar Południowego Bałtyku, by w końcu w Polsce była hierarchia najważniejszych regat i by te regaty ze sobą się nie kłóciły.
I tylko trochę żal, że mały ruch graniczny dotyczy tylko przejść lądowych i z udogodnień wciąż nie mogą korzystać żeglujący po Zalewie Wiślanym.
Rusza superorbitalny festiwal filmów amatorskich organizowany przez Planetę jedenaście. To już siódma edycja Sofy. Przez lata festiwal zdobywał coraz większe zainteresowanie młodych filmowców.
Progres jest duży, bo na samym początku, jak była pierwsza edycja, to to w ogóle inaczej wyglądało. To był festiwal, gdzie tak na dobrą sprawę w sumie zgłosiło się z piętnaście filmów. No, w zeszłym roku już było niemal sto, więc jest duża różnica.
Sofa stała się popularna w całym kraju.
Informacje pojawiają, pojawiają się na różnych portalach filmowych. Poza tym no, mamy zgłoszenia z całej Polski. Jest dużo zgłoszeń z Warszawy, z Gdańska, z Wrocławia, z Nowego Targu. Raz ze Sztokholmu nawet było zgłoszenie, więc no, naprawdę sporo osób wysyła filmy do nas.
W tym roku filmy można nadsyłać do dziesiątego maja. Długość filmów nie może przekraczać dwudziestu minut. Tematyka jest dowolna, ale film musi mieścić się w jednej z festiwalowych kategorii.
Tradycyjnie kategorie fabuła, dokument, animacja oraz To mnie kręci film z komórki. To jest taka kategoria, która pojawiła się w zeszłym roku i cieszyła się sporym zainteresowaniem, więc dlatego kontynuujemy to w tym roku.
W tym roku pojawi się też zupełnie nowa kategoria.
Specjalnie tutaj pod kątem olsztyńskich filmowców to olsztyński talent. No i tutaj czekamy na dużo zgłoszeń z naszego miasta. Zresztą co roku zawsze jest kilkanaście filmów z Olsztyna, ale jakoś tak one wcześniej nie były dodatkowo honorowane. Ale postanowiliśmy, żeby tutaj bardziej może promować nasze środowisko filmowe, jakoś też zintegrować. To taka dodatkowa kategoria zostanie stworzona.
Ta kategoria będzie niezależna od innych, czyli będzie uwzględniać filmy olsztyńskich autorów startujące w kategoriach podstawowych. Wszystkie produkcje oceni surowe oko jurorów. Te najlepsze zobaczą też widzowie podczas festiwalowej gali.
Wielka gala finałowa festiwalu e, połączona z pokazami filmów, które się zakwalifikują oraz e, z wręczaniem nagród oraz różnymi innymi atrakcjami, o których będziemy informować e, wkrótce, e, odbędzie się siódmego czerwca.
To zwiastun filmu Baby Blues, co go łączy z Sofą, niepokorna i niezależna autorka, która będzie gościem specjalnym gali superorbitalnego festiwalu.
Katarzyna Rosłaniec, reżyserka takich filmów jak Galerianki czy Baby Blues, czyli taka bardzo na czasie osoba, głośno jest o tych filmach, szczególnie właśnie o Baby Blues, który miał premierę w tym roku. Więc to będzie nasz gość specjalny, ona będzie przewodniczyła jury, będzie oceniała te filmy. No oczywiście oprócz tego będzie z nią krótkie spotkanie, więc fani, myślę, kina na pewno będą zadowoleni.
Być może wśród młodych filmowców, którzy wezmą udział w tegorocznej edycji Sofy, znajdzie się ktoś, kto zrobi równie spektakularną karierę jak reżyserka Baby Blues.
Antoni Orlikowski był barwną postacią, która odgrywała bardzo ważne funkcje w życiu społecznym Morąga. Pasjonat sportu i dziennikarz, który działał na rzecz promocji miasta na sportowych arenach w całym kraju. Ciężko pożegnać osobę, która dla wielu była autorytetem w dziedzinie znajomości zasad sportu.
W ciągu ostatnich kilkunastu, a może nawet dziesięciu lat on działał na rzecz środowiska całej społeczności piłkarskiej Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej.
Myślę, że Antoni, on był dla mnie idea, znaczy jakimś tam autorytetem dość poważnym. I myślę, że Antoni generalnie ludzi dzielił na... Myśmy się z poglądami nie zgadzali kompletnie, takimi, takimi ogólnymi, ale <clears throat> zgadzaliśmy się w tym, że najistotniejsze to jest no, no podział taki na, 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 na głupich i mądrych. No.
Był kontrowersyjny, ponieważ zajmował się no, może niekoniecznie trudnymi tematami, tylko zajmując się sportem potrafił wsadzić kij w mrowisko.
Przyjaciele Antoniego Orlikowskiego przekonują, że taka osoba jak on na długo pozostanie w pamięci Morążan.
Nikomu nigdy nie odmawiał pomocy, nawet nie na tej niwie sportowej, ale na niwie swojej y, służbowej, na niwie swojej, swoich obowiązków y, y, jakichś tam pracowniczych, na, na, na różnych stanowiskach i w różnych sytuacjach. Ja nie, nie słyszałem, y, gdzie, mało tego, momentami do mnie się zwracali ludzie, żeby po prostu poprzez Antoniego w pewnych rzeczach, żeby tam interweniował, pomógł i tak dalej.
Ja go znałem, poznałem blisko i ja wiem, że jego największym sukcesem były jego dzieci, jego wnuki, yy, jego naj, największe emocje w nim i taką radość Wywoływały sukcesy młodych ludzi. On bardzo, bardzo był młodym ludziom oddany i im kibicował.
Najmilsze, wydaje mi się, wspomnienia związane z Antonim to są takie wspomnienia zupełnie prywatne, czyli nasze prywatne rozmowy. Antoni miał taką fajną cechę, że on no, nie pozwalał jak gdyby człowiekowi, jak to powiedzieć, w takim w spokoju ducha przebywać. Taki był troszeczkę prowokacyjny, ale bardzo dowcipny. I to, to mi się wydaje, że to są najlepsze wspomnienia, rozmowy z Antonim na różne tematy.
O działalności sportowej, którą prowadził Antoni Orlikowski, również rozmawialiśmy z osobami, które przez wiele lat z nim współpracowały.
Jeżeli chodzi o Antoniego jako współpracownika Gazety Morąskiej, bo ze mną współpracował ponad dziesięć lat od momentu powstania gazety, to jeżeli, jeżeli chodzi o jego cechy współpracownika, na razie zacznijmy może od tego, to mogę powiedzieć, że był tak bardzo sumienny, przygotowywał materiały, które miał do zrealizowania, a zajmował się przede wszystkim materiałami sportowymi no, na czas.
Myślę, że jego niespełnionym marzeniem było to, że jego syn Adam, e, który był bardzo dobrze zapowiadającym się piłkarzem, niestety, jak to w życiu bywa, poszedł nie w sport, a właściwie w komercję.
Olsztyn, stolica województwa warmińsko-mazurskiego, centralne miasto aglomeracji olsztyńskiej, siedziba władz i instytucji regionu. To jednak przede wszystkim dom dla ponad stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy ludzi. Gdyby koncentrować się na danych statystycznych, można by jeszcze dodać, że mamy dwadzieścia trzy osiedla, czterdzieści trzy przedszkola i siedem szkół wyższych, ale pośród tych wszystkich statyk wyłania się jeszcze jedna znacząca kwestia.
Nasi mieszkańcy zawsze utożsamiali się z naszym miastem.
W Olsztynie działa kilkadziesiąt organizacji pożytku publicznego, wszystkie potrzebują wsparcia.
Pieniędzy, jeśli chodzi o różne budżety, również budżet gminy czy miasta, zawsze brakuje, bo mamy ogrom obowiązków, ogrom zadań, a oczekiwania, a przede wszystkim potrzeby są dużo większe.
Większe stały się jednak także możliwości wsparcia. Podczas corocznego rozliczenia można przekazać jeden procent swojego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Przydaje się każda złotówka.
W tamtym roku zbieraliśmy na salę gimnastyczną i ją wybudowaliśmy w części przy pomocy datków z jednego procenta. A w tym roku zbieramy na przyszłość naszych dzieci, na farmę, właściwie na Centrum Pracy dla osób z autyzmem i innymi niepełnosprawnościami.
Z danych Urzędu Skarbowego wynika, że co roku coraz więcej mieszkańców Olsztyna odpisuje swój jeden procent na rzecz organizacji pożytku publicznego. Niewielu olsztynian jednak przekazuje swoje pieniądze na rzecz organizacji działających w stolicy Warmii i Mazur.
Że pieniądze powinny być wyłącznie przekazywane olsztyńskim organizacjom, z uwagi na to, że to są i miejsca pracy dla olsztyniaków, i wsparcie dla olsztyniaków, no i y, poza tym też dla, mówię, naszych sąsiadów, najbliższych osób. Potrzebujemy pomocy. No właśnie dzięki tych, tym pieniądzom możemy skorzystać.
Odpisanie jednego procentu w żaden sposób nie uderza w kieszeń podatników. Zasada tutaj jest banalnie prosta. Zamiast przekazywać sto procent podatku na rzecz budżetu państwa, państwu oddajemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent. jeden procent zostaje na wsparcie potrzebujących. Warto, żeby te pieniądze trafiły do potrzebujących z regionu.
Szybka rejestracja, próbne badanie, siadamy wygodnie, kilkanaście minut po sprawie i już stajemy się prawdziwym bohaterem z krwi i kości.
Fajne uczucie jest, kiedy wiadomo, że można komuś pomóc swoją krwią.
O baniu się igły i krwi widoku nie ma mowy, wszakże bohaterowi nie wypada się bać niczego.
Nie, <laughs> nie ma, nie ma w ogóle takiego stresu.
Wielu takich cichych bohaterów, których krew ratuje ludzkie życie, odwiedziło Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Elblągu, by wziąć udział w akcji poboru krwi. Organizatorem Wampiriady jest Koło Naukowe Seneka. Wampirów, organizatorów, którzy w słusznym celu wysysają ze studentów krew, cieszy, że z roku na rok coraz więcej żaków chętnie uczestniczy w akcji.
Myślę, że to wynika z chęci pomocy innym, tak? Ludzie coraz bardziej się poczuwają do tego typu właśnie akcji społecznych, by pomagać drugiemu człowiekowi. Jak wiadomo, nic to nas nie kosztuje.
Jak się okazuje, oddawanie krwi może wejść ludziom w krew.
Po trzecim razie już miałam, znaczy ochotę, tak chciałam i się oddać. Regularnie chodziłam.
W zeszłym roku dwa tysiące dwunastym tysiąc osiemset mililitrów, a w dwa tysiące jedenastym tam troszkę mniej.
Mimo iż z roku na rok rośnie liczba krwiodawców, krwi nigdy nie jest za dużo. Wciąż jest wielkie zapotrzebowanie na ten życiodajny płyn. Dlatego również bardzo istotne jest promowanie tego typu akcji. Podpowiadamy wszystkim, żeby do krwiodawstwa namawiać swoich przyjaciół, a także swoich krewnych.